Nie, proszę, nie odchodź.
Siema, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Assassina.
Proszę tylko o parę miedziaków. Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami.
Rozpoczynamy od eskorty naszego ziomeczka. Tylko ziomeczek za dużo oberwał wcześniej. Muszę zrobić lepsze podejście pod to. Okej.
Zabiją mnie!
Okay.
Zabiją mnie!
Nikt cię nie zabije. Dobra, ciupkłem was.
Myślisz, że mnie zgubisz?
Ciekawe, czy on też jakby czasu więcej miał, to by się wychylił. No? Myślicie? Ba. Lampa gdzieś świruje. A tu lampa. Matko bosko.
Kto to zrobił? Pokaż się!
Nie, dobra, muszę to załatwiać tak, żeby oni do niego nie dochodzili w ogóle. Bo to się robi lipa, nie? Oni mi go zaciukają po prostu. Ja sobie w ogóle oznaczę bramę. No, pięćdziesiąt, trzydzieści pięć metrów.
To miejsce twojej śmierci, poganinie!
O!
Boże, dlaczego oni walczą?
Pięknie. No chodź. No. I elo. Chodź, chodź, misiaczku, chodź.
Parę miedziaków to wszystko, o co proszę.
Odejdź ode mnie.
Niech to, gdzie jesteś?
Parę miedziaków to wszystko, o co proszę.
Wiem, że gdzieś tutaj.
Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Zostawcie mnie, kurde.
To wszystko, o co proszę.
W dupie was mam.
Proszę panie, macie trochę pieniędzy?
Ten człowiek właśnie na kogoś wpadł.
Błagam was, panie, proszę tylko o parę monet, proszę.
Er ist ein toter Mann, wenn er sich erneut hier zeigt.
Nie, proszę, nie odchodź. Proszę tylko o parę miedziaków.
No, dawaj, stary, dawaj.
Umieram z głodu, potrzebuję...
Pięknie.
Doskonale. Chyba jestem już bezpieczny. Ach tak, obiecana nagroda.
Proszę tylko o parę monet.
Proszę. Ta mapa bardzo mi się przydała. Mam nadzieję, że będzie ci równie pomocna.
Pieniędzy? Nie, nie rozumiecie. Jestem biedna, panie, potrzebuję pieniędzy.
Okej.
Moja rodzina
No i siemano.
choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami.
Eee, dobra, elo.
Rodzina choruje. Nie
I długa.
Co wy robicie? Ruszać się! Życia!
Dobra, tam się pomachać możesz. Chłopie, mam misję. Ej, gruby.
Tak biegnąc na kogoś.
Dawaj, dawaj, dawaj. Heh, frajerzy.
Co tam, zesrałeś się?
Dann verkrieche dich hart wie eine Ratte!
Chłop chyba tam kloca zrobił, nie? Czy jest jakaś opcja, na przykład, żeby się tam teleportować? Nie. Nie, tak aż tak tego nie ułatwili. Opa. Siemano, misiu. Nie gniewaj się ze mną na mnie. Nie, naprawdę? Ja pierniczę, no co za... Łoś. Cudownie. Idziemy po informację.
Witaj, Altairze. Jakieś wieści?
Siemano.
Al-Mualim wyznaczył następnego. Nazywa się Sibrand.
Znam tego człowieka. To nowy dowódca Krzyżaków. Mieszka w dzielnicy weneckiej i zarządza portem w Akce.
Tak, to już wiem. I nie tylko to.
Mów więc dalej.
Podobno Sibranda zżera strach. Popadł w obłęd na myśl o zbliżającej się śmierci. Zamknął dzielnicę portową i ukrył się na jej terenie, czekając, aż przypłynie jego statek.
To utrudni sprawę. Ciekawe, skąd dowiedział się o twej misji.
Ci, których zabiłem, są ze sobą powiązani. Al-Mualim ostrzegał mnie, że wieści o mych czynach szybko się wśród nich rozejdą.
Strzeż się, Altairze.
Oko. To bez pióra?
Altairze,
Tak, Rafiku?
jestem ci winien przeprosiny.
Za co?
Daj mi pióro.
Za to, że wątpiłem w twoje oddanie sprawie.
Nie, to ja zbłądziłem. Uważałem, że jestem ponad kodeksem. Nic nie jesteś mi winien.
Jak sobie życzysz, przyjacielu. Bądź bezpieczny.
No właśnie, o to chodziło, tylko byś mi pióro dał, stary. E, kamera.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Kamera mnie chciała oszukać ogólnie. Tutaj góra. Daleko mamy. Op. Kurde, czasem on dużo dalsze te odległości doskakuje, a, a potem go jakieś małe takie pokonuje.
Elender Dieb, du wirst sterben!
To tak jak patrzę, że to jest gierka z dwa tysiące siódmego roku, elo.
Odejdź
To i tak sp- O! Niby co? Niby gdzie?
Schowaj się, mordo. No, to tak to dobrze chodzi, nie? Dobra. Czyli co, musimy wejść... Chyba z tej strony, co? Wiecie, jak tam mamy... E!
Il n'a pas pu quitter la ville, alors restez aux aguets.
Czy po tym... Mi się wydaje, czy po tym możemy wchodzić? No, wydawało mi się, dobra. Po tym... Przepraszam. O dobra, tam coś zrobimy. A nie wiem, czy tam się nie wkurzą ci strażnicy w ogóle. Jak mnie zobaczą.
Po co on to robi?
Siemano. Chyba nie wiem, którędy iść, więc tak sobie skoczę.
Dziwne.
O! I co teraz, chłopaki?
Maudit voleur!
Modzi wole.
Trancher la main.
Puść, błagam!
Hinfort, Bettler!
No ja ci teraz mi się nie pomogę.
Hej, czy nikt mi nie pomoże?
Później będę miał czas na pomaganie ludziom.
Czy naprawdę ma powód, żeby tak...
Einmal schon habt ihr ihn verloren. Ein Assassine!
O co wam chodzi, ty? O ty łajzo.
Lasst ihn nicht entheilen!
Thailand, Thailand. What the fuck.
Il ne doit pas s'échapper!
Dobra, udało się. Fartem, bo fartem, ale przynajmniej coś.
Très bien, reste caché. Sale lâche.
Dobra.
Tylko dziś obniżam ceny wszystkich
Tylko tam bym poszedł też. Tam nawierzasz.
Diebstahl wird mit dem Tode bestraft.
Czemu się tak bezsensownie zachowuje?
Ratunku, ludzie!
Po co on się tak śpieszy?
Siemano, chłopaki. Kurde, dużo was. No i co my tu mamy? O, kolega z łukiem jest.
Mylicie się, mistrzu Sibrandzie. Nie zachęcałbym do użycia przemocy przeciwko komukolwiek, a już na pewno nie przeciwko wam.
Tak mówisz! A jednak nikt za ciebie nie poręczy. Co mam o tym sądzić?
Prowadzę proste życie, panie. Jak wszyscy duchowni, nie mamy zwyczaju zwracać na siebie uwagi.
Być może. Czy może nie znają cię dlatego, że nie jesteś Bożym sługą, lecz asasynem?
Nigdy!
Nosisz takie same szaty.
Jeśli odziewają się tak jak my, to tylko po to, by szerzyć strach i niepewność. Nie daj się omamić.
Nazywasz mnie tchórzem? Sprzeciwiasz się mojej władzy? A może chcesz podburzyć moich rycerzy przeciwko mnie?
Nie, nie, nie rozumiem, dlaczego mi to robisz. Nie uczyniłem nic złego.
<laughs> Nie przypominam sobie, bym cię oskarżał o coś złego, stąd twoja reakcja jest tym dziwniejsza. Czy może wina wymusza na tobie jej wyznanie?
Ale niczego nie wyznałem.
O, uparty do samego końca.
Co masz na myśli?
Wilhelm i Garnier byli zbyt pewni siebie. Przypłacili to swoim życiem. Nie popełnię tego samego błędu. Zaprawdę, jeśli jesteś sługą Bożym, to niech Stwórca cię ochroni, a mnie niech powstrzyma!
Oszalałeś. Czy nikt z was nie wystąpi, by położyć temu kres?
Ja bardzo chętnie cię powstrzymam.
Widać, że zatruwa go strach. Strach, który sprawia, że widzi wrogów tam, gdzie ich nie ma.
Wygląda na to, że ludzie podzielają moje obawy.
No nie, puśćcie mnie, no. Łajzy.
Wszystko, co robię, robię dla Akki!
No i tyle żartowania ludzi.
Bądźcie bardzo czujni. Informujcie straż o każdym podejrzanym zdarzeniu. Wątpię, żeby to był ostatni z asasynów. Ci dranie są wytrwali. A teraz wracać do pracy.
Chłop, jaki ma ten, ty. Okej.
Soyez vigilants, il va revenir. C'est un assassin! Il ne doit pas s'échapper!
LOL.
Odległych przeciwników możesz usunąć, rzucając sztyletami.
Kurde, ale nie chodziło mi o to.
Mam jakąś ekipę tych łosiów tutaj? Nie mam. Dobra, to musimy i tą stroną przejść. Ćpunek, elo. O. Tu ćpunek. Nie chcemy z ćpunkiem gadać. E, uciekaj! Bo mnie to wody wrzuci. O matko.
Śpiesz się powoli. Poruszanie się spokojnym tempem.
O to mi chodziło, że mi ćpunek do wody wrzuci, nie? Nie ma drugiej drogi, tak, trzeba iść tędy. Dobra, przejdźmy tu. Okej. Dobra. Nara ćpunek. O, poszedł ćpunek, dobra, elo.
Nie masz tu nic do roboty. Odejdź.
No dawaj, dawaj, w tą stronę.
Nie wolno ci tu być.
Mordo, mnie tu nie ma. Patrz, uciekam. Normalnie. Oj kurde, trzeba się przesuwać osiemset razy. A to jeszcze z drugiej strony jest całkiem. Ten tam kurde celuje nie wiadomo w co. Jeleń. O, tu możemy wejść. Nie? Aha, dobra, tu. Nie wejdziesz do góry? Dobra, to idźmy na tę stronę. Nie, no tak, tutaj. Nie tutaj? No co ty gadasz? Przecież to musi być tam.
Aha, tu się złapał od razu tego, dobra. O, siemanko. Dobra, jesteśmy w domu. On tam gdzieś łazi. No dobra, to musimy teraz sobie zejść na dół. No złaź, stary. Powolutku, bo musimy sobie od tyłu ich zajść wszystkich. No w dół, w dół, w dół, dawaj. Po okienku centralnie. Dobra, już możemy spaść. Już nie świruj. No i siemano. I hopa!
Dobrze! Jeśli nikt nie podniesie ręki w obronie swego pana, sam zajmę się tym poganinem!
O Jezus.
Nie złapiesz mnie!
No broń się, śmieciu! Przestań. Ej, czajcie, że nic zrobić nie mogę? Śmieciu. To za pokraka. Asasyn pokraka, nie? Zostaw mnie. No po co ty się łapiesz? Lol. Zostaw mnie, człowieku. O matko, nie mogę, nie mogę, nie? Szału dostanę.
Nie dam Al-Mualimowi tej satysfakcji!
No po co się łapiesz tego śmieciu? Ja pierdzielę, nie mogę, nie?
To nie skończy się dobrze.
Proszę, nie rób tego.
Co mnie do szału próbuje doprowadzić?
Boisz się.
Oczywiście, że się boję.
Przecież będziesz bezpieczny w objęciach waszego Boga.
Czy moi bracia niczego cię nie nauczyli? Wiem, co mnie czeka. Co czeka nas wszystkich.
Skoro nie wasz Bóg, to co?
Nic. Nie ma niczego. Tego właśnie się boję.
Nie wierzysz.
Jak wierzyć, wiedząc to, co wiem, co widziałem? Nasz skarb był tego dowodem.
Dowodem czego?
Tego, że mamy tylko to jedno życie.
Pozwolę ci zatem pożyć chwilę dłużej. Opowiedz mi o roli, którą miałeś odegrać.
Morska blokada miała sprawić, żeby ci głupi monarchowie nie wysyłali więcej posiłków, kiedy... Kiedy...
Podbijecie Ziemię Świętą?
Uwolnimy ją, głupcze. Od tyranii wiary.
Uwolnicie? Zamierzałeś podbijać miasta, kontrolować umysły ludzi. Mordowałeś wszystkich, którzy się z tobą nie zgadzali.
Wykonywałem rozkazy, wierząc w swoją sprawę. Tak jak ty.
No niestety, mordeczko, już po twoich rozkazach. E! A proszę mi tu żadnych tych. O matko. Łopnę. E! Ile zachnął rzuci jak szmatą. No właśnie. Takem czuł. No to się szału dostanę, nie? Gra próbuje mnie doprowadzić do szału. No! Nie wiem, co to się wydarzyło przed chwilą, nie?
Er ist nicht hier. Sucht woanders.
Co oni robią? No ja...
To nie w porządku.
Skąd niby? O matko boska. Aha, to bo tu już jest ten.
No właśnie, właśnie. Co za bezsens. No właśnie, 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 właśnie. Musimy iść pogadać, co ty. No i siemano. W końcu się udało.
Altairze, wywołałeś spore zamieszanie.
Jak zawsze.
Zrobiłem jak kazano. Żywot Sibranda dobiegł końca.
Zaiste, zaiste. Powinieneś jechać do Masjafu i poinformować Al-Mualima o sukcesie.
Tak, muszę wrócić i z nim porozmawiać. O tym i o innych sprawach.
Wszystko w porządku, przyjacielu? Wydajesz się taki nieobecny.
Nic takiego, Rafiku. Po prostu mam dużo na głowie.
Porozmawiaj więc ze mną. Może ci pomogę.
Najpierw sam muszę to sobie jakoś poukładać.
Ta, to może być nasz ziomal.
Dziękuję jednak za propozycję.
To ci, których zabijasz, prawda?
Albo szpieg.
Czujesz coś względem nich.
Skąd?
Ach, przyjacielu, z tych ponurych zadań nie czerpie się przyjemności. Żal, niepewność, współczucie. Tego można się spodziewać.
Czy powinienem się obawiać tych uczuć?
Powinieneś je zaakceptować. To one czynią cię człowiekiem.
A co jeśli się mylę? Jeśli oni nie mieli zginąć? Jeśli mieli dobre zamiary? Może byli zagubieni, lecz mieli dobre intencje?
Jestem tylko Rafikiem, Altairze, i takie sprawy mnie przerastają. Może Al-Mualim pomoże ci to wszystko jakoś ogarnąć.
Tak. Być może. Dziękuję, Rafiku.
To przyjemność pracować z kimś o twych umiejętnościach.
Mega kozakiem. Ja mam się książkę, tak, zapisać, wtedy mi zresetuje tą. Czy nie? Czy jak wyjdę?
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
No to daj mi teraz pogadać z tym. Tak, idziemy do Masja.
Gdy zostaniesz wykryty, gwałtownie skręcaj lub
Witaj w domu, dziecko. Jakieś wieści?
Siemano.
Kolejny z tych, których wymieniłeś, odszedł na spoczynek.
Więc twoje zadanie jest niemal zakończone, a twoja ranga przywrócona.
Jeśli mogę, mistrzu, mam pytanie.
Pytaj, a odpowiem.
Czemu ci dwaj, Dżubair i Sibrand?
Nie widzisz tego? Oni przygotowują drogę zmianom. Pilnują, by nie pojawiły się dawne i nowe zagrożenia.
Osłabić ich to osłabić naszego wroga. To chyba logiczne.
Jeśli pozwolilibyśmy im kontynuować pracę, nasze dzieło prędko runęłoby w gruzy.
W jaki sposób? Przysporzyliśmy im wielu kłopotów.
Owszem, uderzamy w ręce, ale mierzysz się z hydrą. To, co odetniesz, szybko odrasta.
Więc odrąbmy jej łeb i skończmy to.
Już niedługo, niedługo. Tylko jeden człowiek stoi między nami i naszym ostatecznym celem.
Wrócę do swej pracy. Im prędzej on zginie, tym prędzej zmierzę się z naszym prawdziwym wrogiem.
Nim pójdziesz, ja mam pytanie do ciebie.
Oczywiście.
Jaka jest prawda?
W samych siebie. Widzimy świat takim, jaki jest i mamy nadzieję, że pewnego dnia ludzkość ujrzy go tak samo.
Czym więc jest świat?
Iluzją. Złudzeniem, któremu możemy albo się podać, jak czyni większość, albo wykroczyć poza nie.
Co oznacza wykroczenie poza złudzenie?
Zrozumienie, że nic nie jest prawdziwe i wszystko jest dozwolone. Że prawa nie biorą się od bóstw, lecz z rozumu.
Kurde, jakie teorie w ogóle mają.
Rozumiem teraz, że nasz kodeks nie każe nam być wolnymi. Każe nam być mądrymi.
Rozumiesz już, dlaczego templariusze są zagrożeniem?
My chcemy rozwiać iluzję. Oni pragną użyć jej, by zdobyć władzę.
Tak. Zmienić świat na taki, jaki bardziej będzie im odpowiadał. To dlatego wysłałem cię po ich skarb. To dlatego trzymam go w zamknięciu. I to dlatego ich zabijasz. Póki żyje choć jeden z nich, ich pragnienie stworzenia nowego ładu świata może się odrodzić. Weź swoje rzeczy, odnajdź tego ostatniego człowieka. Gdy umrze, będziemy wreszcie mogli zaatakować Roberta de Sable.
Uczynię to.
Uuu, to w kolejnym odcinku już będziemy mieć ostatniego tego.
Pokój i bezpieczeństwo z tobą, Altairze.
Półludzia. A potem już idziemy po samego szefa. Mega dobrze. A też tyle dostanę jeszcze jeden. Nowa umiejętność po prostu do sztyletu będzie. Biegłość w krótkim mieczu, obrażenia. Możesz powiedzieć na dzień. Aha, czyli po prostu więcej ten. Małym cyskiem będziemy więcej obrażeń zadawać. Bardzo dobrze. Dobra, misiaki, to będzie na tyle dzisiaj. Bo tam ten miecz w ręku. To będzie tyle na dzisiaj.
Rzucajcie swoją broń tak naprawdę.
A w kolejnym odcinku już pewnie co?
Zwykle nie
Robimy wjazd na
dostaje się drugiej szansy na zadanie ciosu.
przedostatniego ziomeczka. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam oczywiście do innych serii i zostawienia śladu po sobie. Trzymajcie się, cześć.